Ej, stary, co myślisz o tych pomnikach?
O tych
Pianina w jednej linii w odległości 20 metrów, srające gołębie na przykład na ten.
Myślę, że to dość ciekawa perspektywa, taka, wiesz, no to jest taki stół rzeźnicki w sumie.
Nie? Zobacz, gołębie, blacha nierdzewna i można ciach.
No tak, i można kroić. Normalnie Chińczycy mają robotę, no nie robią żarcie.
Cokolwiek nawet już, wiesz.
No właśnie, o.
Zastanawiam się w ogóle nad funkcją na przykład tego.
O, i odleciał gołąbek. Co ty, ale ty zobacz.
Zobacz, bo tam ludzie siadają, muzyczka, robią sobie zdjęcia, tamten pomnik jakby spełnia podwójną funkcję, nie?
No tak, tak, o.
A to nie wiem, czy tym, przy czym stoimy, to można polecieć?
No, myślę, że na nim można, nie wiem. W sumie to...
No, zobacz.
Może da się na nim zagrać.
Da się.
Da się, ty. Normalnie naprawdę.
To gramy.
Ale co zagramy? Może ty, no. Myślę, że marsz pogrzebowy najbardziej pasowałby do tego fortepianu, no nie? Bo do tamtego też pasuje, wprawdzie.
Jasne.
W ogóle mieszkańcy Łodzi przechadzają się po Piotrkowskiej i rozglądają się w poszukiwaniu pięknych pomników. A tu jeszcze w ogóle mamy taką piękną ścianę, ty, zobacz. Moim zdaniem ta ściana reprezentuje Łódź całą. Jest taka ładna.
Mi się ona akurat podoba.
Jest ładna bardzo.
A tam mamy co innego. Wyżej. Widzisz grant?
Tak, tak.
Tam trochę paskudne to jest. Ale tam nie każdy łeb zadziera.
No, tak. No wiem, i w ogóle, a tutaj jest, w ogóle tam jest napisane, że to jest jakaś galeria rzeźby.
Może to jest kolejny pomnik jakiś, nie?
No.
Coraz więcej tego.
Coraz więcej. One same wyrastają z ziemi. Rzekłbym.
Co się dzieje, nie?
Myślę, że to jest taka właśnie Łódź 2016 ta akcja, no nie? Żeby tak Łódź miastem kultury. W ogóle gołębie są bardzo kulturalnymi zwierzętami, które srają na te pomniki. Zauważyłeś? <laughs> One to robią z miłości do tego miasta. I uciekają.
One je w ten sposób namaszczają.
Namaszczają, tak.